To, co za nami, jest już dzisiaj nieważne. Przed nami play-offy Biznes Ligi. Dzisiaj drużyny zmierzą się w półfinałach, a już za tydzień poznamy mistrza. Na relacje oraz przyszłotygodniowe finały zaprasza Jarek Kowalski, siatkarski portal kropka p l. Jest ze mną Jakub Rzewuski, zawodnik I B M B T O. Gratuluję zwycięstwa, ale to chyba nie był wasz najlepszy mecz.
Dziękuję uprzejmie. No, <clears throat> zgadza się. No, jak to się mówi, ważny jest wynik, nie jakość tego spotkania. Udało się przejść dalej. Cieszymy się z tego.
No właśnie, za tydzień mecz o piąte miejsce, ale chyba musicie trochę elementów jednak poprawić, bo chociażby te zagrywki, tylu autów jeszcze tutaj nie widziałem.
No, zdecydowanie będziemy o tym pracować. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będzie dużo lepiej.
A macie jakiś specjalny plan na przyszły mecz?
Oczywiście, że jest, ale nie mogę go zdradzić, bo jak go powiem, to będzie specjalny.
Ale jest.
Absolutnie, że tak.
I na pewno wygracie.
No, oczywiście, że tak. Bez dwóch zdań.
Dobrze, to życzę tego zwycięstwa i dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Krzysztof Niziołek, menedżer zespołu Alior Banku. Jak panu podobało się to spotkanie?
Podobał się bardzo, drużyna nie zawiodła, grali jak zwykle dobrze na, na całość, więc stąd wynik.
Pierwszy set zakończył się grą na przewagi. Były, były wielkie nerwy tam w końcówce?
Tak, oczywiście, oczywiście, ale tutaj tym, tym razem szeroka ławka kibiców pomogła. Mam nadzieję, że przyczyniliśmy się do zwycięstwa.
A pojawi się pan też na finale za tydzień?
Tak, jak najbardziej tak.
A jeszcze chciałem zapytać, czy zostanie ktoś z drużyny obserwować, ponieważ teraz zaczyna się kolejny mecz, gdzie wystąpią przeciwnicy e, przyszłotygodniowi. Czy zostanie ktoś obserwować?
A, obawiam się, że chyba nie. Będziemy improwizować. Będziemy improwizować, to jest przede wszystkim dobra zabawa. Bawimy się bardzo dobrze.
I jeszcze przede wszystkim też dziękujemy naszym przeciwnikom, dzisiejszym rywalom za dobrą grę. Myślę, że to był dobry mecz.
I na pewno wierzy pan w zwycięstwo za tydzień.
Oczywiście, tak jak każdy w tej lidze.
Dobrze, dziękuję bardzo i życzę powodzenia drużynie Alior Banku.
Dziękuję bardzo.
Jednak ktoś z drużyny Alior Banku został na ostatnim meczu. Są ze mną panowie Krystian, pan Leszek. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witamy.
No, właśnie zakończył się pierwszy set spotkania ostatniego półfinałowego. Co panowie sądzą o tym, o tym, co zobaczyliśmy?
O tym meczu?
Tak.
No, trzymamy kciuki za czerwonych, ale gen...
Mhm.
a, a chcieli...
Chcielibyśmy się z nimi spotkać w finale jak najbardziej, tak.
chcielibyśmy się z nimi spotkać w finale, także trzymamy kciuki za czerwonych.
No ale w pierwszym secie jednak wyraźna dominacja Lanster, no co zresztą chyba było do przewidzenia.
Co nie przeszkadza trzymać nam kciuki za czerwonych.
Oczywiście. A jak panowie ocenią swój mecz?
No cóż, no, <laughs> mecz troszeczkę dziwnie się rozpoczął, natomiast później wraz z postępem czasu no, było coraz lepiej. Uważam, że no, zagraliśmy dzisiaj po prostu dobrze, troszeczkę lepiej jednak od przeciwników, dzięki czemu jesteśmy w finale.
A czy taka gra, jaką dzisiaj zaprezentowaliście, pozwoli na zwycięstwo w finale, czy jeszcze musicie coś poprawić?
Tak, no musimy poprawić zdecydowanie parę e, rozgrywkę przede wszystkim e, i troszeczkę bardziej aktywnie w ataku pograć.
Co?
I myślę, że wtedy będzie dobrze.
A co jest najmocniejszym punktem drużyny Lanster, bo jednak no chyba tego drugiego seta też dowiozą.
No, czy dowiozą, to się wszystko okaże. Tak naprawdę kolega rozpoczynając, jak siedliśmy tutaj, rozpoczynał się mecz, powiedział, że koledzy z, z czerwonej drużyny rozkręcają powoli, więc myślę, że rzeczywiście może coś jeszcze powalczą. No rzeczywiście Lanster prezentuje troszeczkę wyższy poziom. No zobaczymy. No, myślę, że jest to całkowicie do ogrania i do tak naprawdę zwycięstwa w finale z naszej strony. No ale no nie ma co umniejszać im. No, zobaczymy. Gra pokaże.
Dobrze, dziękuję bardzo i życzę powodzenia w finale.
Dziękujemy.
Dzięki bardzo.
Jest ze mną Piotr Plajzer, rzecznik prasowy. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Rzecznik prasowy drużyny Lanster. Tradycyjnie pan został oddelegowany do wywiadu. Jak pan oceni to spotkanie?
No, do końca nie jesteśmy zadowoleni z tego zwycięstwa, bo po fazie grupowej było widać po niektórych meczach, że stać nas na więcej. No, szczęśliwie udało się wygrać. Przeciwnik tutaj bardzo wyrównany mecz z nami prowadził, także chwała im za, za walkę do samego końca.
No właśnie, w drugim secie mieliście sporo problemów, po tym pierwszym bardzo gładko wygranym, a w drugim gra na przewagi, były nerwy w końcówce?
Tak, były nerwy, za wcześnie już widzieliśmy się w finale i po prostu troszkę nas poniosły emocje, także no dobrze, że udało się uspokoić sytuację pod koniec.
A w finale zagracie z drużyną Alior Banku. Przegraliście z nimi w fazie grupowej. Żądza rewanżu jest w was?
No tak, tutaj daliśmy im wygrać na zachętę, także <laughs> zobaczymy, co będzie w finale. No tutaj jakby już boisko zweryfikuje, mówić możemy dużo. Mecz wszystko pokaże, dana forma dnia, także oby było na nasz plus.
Mhm, rozumiem. A chciałem jeszcze zapytać, znacie już najsłabsze, najmocniejsze punkty przeciwnika? Macie ich rozpracowanych?
Znaczy się na pewno mają dobry atak, rozegranie również. Szkoda tylko, że w pierwszym secie tam sędzia rozdawał karty. Z racji tego tu nie tylko moja sugestia, również kibice, którzy wolno przyszli oglądać mecz. No niestety Alior naszym zdaniem sześć punktów zarobił z ręki sędziego, były niesłusznie gwizdane, także pierwszy set powinien The Team A wygrać spokojnie trzema, czterema punktami.
Rozumiem. A wasze najmocniejsze punkty?
No, na pewno najmocniejszego dzisiaj nie mogę wymienić żadnego z racji tego, że zgrania praktycznie nie było. No, jesteśmy świadomi, że na Alior będzie to stanowczo za mało, trzeba poprawić tutaj no, praktycznie wszystko.
Ale widziałem, muszę powiedzieć, znakomitą zagrywkę. Bardzo dużo poświęcacie czasu temu elementowi, żeby go dopracować, bo dzisiaj naprawdę nękaliście przeciwnika zagrywką.
No, całe szczęście, że nasi zagrywający tutaj stanęli na wysokości zadania, bo inaczej moglibyśmy być tą drużyną, która by grała o trzecie miejsce.
Rozumiem i życzę powodzenia w kolejnym meczu.
Dziękuję również.